pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go! trzysta środkiem, od szczytu pięćdziesiąt. Od szczytu pięćdziesiąt pełne hamowanie, nie ciąć, nie ciąć, lewy trzy minus dłuższy zać. Nie ciąć, nie ciąć, lewy trzy minus dłuższy zać. Prawy cztery, nie ciąć, nie ciąć, nie ciąć, prawy cztery otwiera, przechodzi, nie ciąć, lewy cztery plus. Do nie ciąć, prawy pięć wypuść. czterdzieści, prawy pięć zahacz, pięćdziesiąt z pełnym hamowaniem, lekko później lewy jeden hak na szuter, nie wypuść. czterdzieści. Lewy dwa zahacz z uwagą, wypuść czterdzieści prawą, lewy pięć minus, dłuższy zahacz, przechodzi dwadzieścia, nie ciąć, nie ciąć, prawy dwa plus, nie wypuść. Nie ciąć, nie ciąć, prawy dwa plus, nie wypuść. Przechodzi w nie ciąć, prawy pięć plus, pięćdziesiąt. Nie ciąć, nie ciąć, prawy cztery minus, dłuższy, dwieście, lekko prawą. Za szczytem pięćdziesiąt, ślisko, pełne hamowanie, prawy pięć, dwadzieścia, nie ciąć, lewy jeden na asfalt, nie wypuść. czterysta prostój, od garbu siedemdziesiąt, pełne hamowanie, nie ciąć, prawy dwa minus, nie wypuść przez kostkę. Od garbu siedemdziesiąt, pełne hamowanie, nie ciąć, prawy dwa minus, nie wypuść, sto, szczyt prawą, pięćdziesiąt, ślisko, pełne hamowanie, nie ciąć, lewy trzy minus, osiemdziesiąt, nie ciąć, nie ciąć, prawy cztery śmiało, przechodzi prawy pięć, sto, pełne hamowanie, prawy dwa plus, może ciąć chodnik wcześnie, dwieście środkiem, jest, zajebiście, szczyt środkiem, sto pięćdziesiąt prawą, lekko później, lewy pięć, sto, pełne hamowanie, szykana od lewej, widzisz, pięćdziesiąt, za szczytem dwieście pięćdziesiąt, pełne hamowanie, prawa kieszeń z syfem, nie ciąć in out. Pełne hamowanie, prawa kieszeń z szyf-, syfem, nie ciąć in out. dwieście, prawy łuk, pięćdziesiąt, z pełnym hamowaniem partia piano, nie ciąć prawy dwa minus, partia piano, hamowanie, nie ciąć prawy dwa minus, do lewy dwa zostań, nie ciąć, lewy dwa zostań, w prawy jeden nie ciąć, ciasny nie wypuść, trzydzieści, za szczytem sto pięćdziesiąt, Przyhamuj od szczytu, nie ciąć, lewy trzy, przechodzi w nie ciąć, prawy cztery wypuść. Prawy cztery wypuść, sto od garbu, lewy sześć, sto pięćdziesiąt. Przyhamuj, ustaw. Lewy sześć minus, przyciąć za. sto, prawy sześć, dwieście, środkiem. Pełne hamowanie od nasypu trzydzieści, prawy jeden hak, nie wypuść. Od nasypu prawy jeden hak, nie wypuść. Do lewy łuk nie ciąć, przechodzi, nie ciąć, prawy trzy zostań, prawy trzy minus zostań, w lewy trzy nie ciąć. pięćdziesiąt, lewy sześć zahacz. trzydzieści nie ciąć, prawy pięć przez szczyt. Do nie ciąć, lewy pięć minus grip, trzydzieści z pełnym hamowaniem, lewy dwa out. sto, za szczytem czterysta. Lewy sześć brudny i za szczytem czterdzieści z pełnym hamowaniem szykana od lewej krótsza. Za szczytem czterdzieści pełne hamowanie, szykana od lewej krótsza. pięćdziesiąt, nie ciąć, nie ciąć, lewy trzy minus, lewy trzy plus może śliski. czterdzieści, nie ciąć, lewy cztery, przechodzi, przyhamuj, nie ciąć, prawy trzy, przyhamuj, nie ciąć, prawy trzy, przechodzi, nie ciąć, lewy cztery plus, trzydzieści od szczytu dwadzieścia, pełne hamowanie, lewy jeden, nie ciąć, w prawy hak, trzydzieści, lewy pięć przez szczyt dłuższy, nie ciąć, do później prawy cztery nie ciąć, prawy cztery nie ciąć, do lewy trzy plus nie ciąć, wypu-, nie wypuść, prostuj sto pięć przez szczyt do mety.
O! Sorry.
Dobra, dobra, ja też się już na koniec.
Uff.
Ten szczyt mi się gdzieś tu zagubił.
Aj, cholera.
Dobra, zaj.